No hej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy w odcineczku Forda Transita z dwa tysiące jedenastego roku. Zobaczcie, auto ma jedenaście lat. Jak to wygląda? Ja już nie wiem, z czego robią te samochody. Ja wiem, że Fordy gniją, ale no bez przesady już po, jedno, po jedenastu latach. No i mamy taką robotę, że trzeba, bo to auto było świeżo kupione i żeby to wszystko pozabezpieczać. Wszystkie naloty rdzy, korozja gdzie powychodziła, posprawdzać. No i tak, tu już mamy do cięcia, jak widać. To jest ten M K sześć, szósta generacja. Z tym silniczkiem dwa dwa. No nie powiem, to samochód fajnie wyposażony, ale no naprawdę te blachy to są z bibuły. I mamy tak, to jedno, to jedno nadkole, z drugiej strony jeszcze nie wiem, bo nie ściągłem. I zaraz wam pokażę jeszcze z zewnątrz. Tak to wyglądało od zewnątrz. Na pierwszy rzut oka wydawało się szybka robota. Po ściągnięciu osłony nadkola widzieliście, co tam się dzieje. Od spodu nie wygląda tragicznie, ktoś go konserwował. Najgorzej jest tutaj właśnie z tymi nalotami. Tak jak tutaj z tym przegniciem. Zaraz wam pokażę od spodu jeszcze. O, tak jak tu, zobaczcie. Tu farba od ocynku odchodzi. Tak jakby w ogóle nie było podkładu na tym samochodzie. Nie wiem, o co tu chodzi. No i tu wszystkie zgrzewy, jak widzicie. Zgrzewy progu. Też trzeba to wszystko oczyścić. Takie jest życzenie, żeby to wszystko pozabezpieczać. Żeby to jeszcze parę lat pochodziło. No także się bieremy od spodu. Tak wygląda. Tragedii nie ma, ale już też wszystko wyłazi. Dobra. Ja się biorę za wycinanie i będziemy ogarniać to. Jeszcze coś tam dorzucę, dogram. No, jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj wstawione, już wycięte. Zajechane jest epoksydem, później jest mastyką zajechane. I tu malować nie będziemy. Będziemy malować od zewnątrz. Ważne, że już tu dziury nie ma, nie jest wygnite. Zaraz przejdziemy z tamtej strony, wam pokażę. Tak wygląda to z tej strony. Tu już ten cały zgrzew jest oczyszczony szczotą porządną na szlifierce. I jest epoksyd dany i mastyka. Te wyloty, to wiadomo, muszą być, żeby się woda gdzieś skroplała.
Te odpryski to wszystko będę robił dopiero poniedziałek, bo na dziś nie mam lakieru. To będę wszystko czyszczał. Zobaczcie tutaj ten ocynk w ogóle. Szczela ten ocynk. To jest czysta blacha po wyczyszczeniu. Tylko ocynk szczela z lakierem. Tu w ogóle nie było żadnego podkładu, nic. Kaszana. Nie wiem, co do, do samego przodu ten zgrzew wyczyszczony jest. To tyle wiecie z blacharki. Z drugiej strony to samo czeka. A co jakaś ciekawostka, to ci co może nie wiedzą. Ci co mają Fordy to wiedzą, a ci co nie wiedzą, to wiecie, że tu macie te dwa akumulatory. Jeden pomocniczy. Ten pierwszy od kierowcy jest głównym zasilaniem. Ten drugi jak odepniecie, to i tak nic nie zgaśnie. To takich ciekawostek. No szkoda, fajne, a naprawdę fajne auto, silnik fajnie chodzi. To jest te dwa, ten dwa, dwa litry, tak jak mówiłem wcześniej. Ale co z tego jak... Widzicie, bardzo fajne autko. Zadbane w środku. No ale co z tego jak blacha gnije. Jeszcze coś ciekawostek. Jakby ktoś nie wiedział, jak sobie serwis olejowy skasować, to wystarczy włączyć zapłon, naciść pedał, ham y, pedał hamulca, pedał gazu, przytrzymać, aż zacznie migać i serwis skasowany. Bo tu był olej wymieniony, ale serwisu nie skasowali. To taka ciekawostka. Dobra, taki krótki filmik. Co wam tu jeszcze mogę pokazać? Zobaczcie. Tu wszędzie z wierzchu odpryski. Przy tym jedenastoletnim aucie. Wszędzie strzela ocynk. Tu nigdzie nie ma podkładów, tu poobdzierane. Lakier będę miał w poniedziałek, bo to mam tylko zrobić zaprawki, pozaprawiać, poczyścić próchle. I tyle. Takie mam zadanie. Dobra. To w tym odcineczku by było wszystko. To na razie. Trzymajcie się, hej.